A co jeśli powiem wam, że wasz codzienny spacer, tak, ten sam, którego z dumą trzymacie się od lat, może nie wystarczyć, by po 50 chronić waszą siłę, niezależność czy zdrowie mózgu? Wiem, to brzmi prawie jak podważanie wszystkiego, czego nas uczono, ale nauka idzie naprzód. A jeśli macie 50 lat lub więcej, ten film może całkowicie zmienić wasze podejście do tego, jak pozostać silnym, zrównoważonym i z jasnym umysłem. W tym filmie przeprowadzę was przez 5 prostych, ale potężnych ćwiczeń, które są nie tylko zamiennikiem chodzenia, są jego ulepszoną wersją. Zanim zaczniemy, zostawcie w komentarzach swoje imię i skąd nas oglądacie. A teraz do dzieła. A więc ćwiczenie numer 1. To prawdopodobnie najpotężniejszy pierwszy krok do odzyskania siły w górnej części ciała po 50. Pompki przy blacie. Czekajcie, nie przełączajcie. Wiem, że na słowo pompki wielu z was wyobraża sobie młodych sportowców na siłowni. Ale prawda jest taka, że nie będziemy mówić o trudnych pompkach na podłodze, ale o ich sprytnej i bezpiecznej wersji, dostępnej absolutnie dla każdego. Większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że po 50 roku życia siła górnej części ciała staje się jednym z najważniejszych wyznaczników waszej niezależności, a nawet długości życia. Pomyślcie sami, otwarcie mocno zakręconego słoika, podniesienie wnuka, przyniesienie ciężkich zakupów, a nawet oparcie się na rękach, gdy nagle się potkniecie. We wszystkich tych sytuacjach wasza klatka piersiowa, barki i ramiona działają jak cisi, ale niezawodni obrońcy. Kiedy te mięśnie słabną, zaczynamy nieświadomie unikać pewnych czynności, a nasza swoboda powoli się kurczy. Ale oto co odkryli naukowcy i to zmienia wszystko. Pompki przy blacie to nie jest po prostu łatwiejsza wersja. To wysoce skuteczny i, co najważniejsze, w pełni bezpieczny dla stawów sposób na odbudowę utraconej siły. Według badania z 2023 roku, opublikowanego w prestiżowym czasopiśmie naukowym Journal of Functional Aging, osoby starsze, które wykonywały pompki w pochyleniu zaledwie 3 razy w tygodniu, poprawiły siłę górnej części ciała o niewiarygodne 42% i skróciły swój czas reakcji o 21% w ciągu zaledwie 8 tygodni. Wyobraźcie sobie, to nie tylko powrót siły, to szybszy refleks, lepsza równowaga i w rezultacie znacznie mniej upadków. Co więcej, ten ruch zmusza do pracy głębokie mięśnie tułowia, które wspierają nasz kręgosłup. To poprawia postawę i zdrowie pleców. Te same aspekty, na które zwykły spacer niestety prawie nie ma wpływu. Pokażę Wam, jakie to proste. Znajdźcie solidny blat w kuchni lub stabilny stół. Stańcie przodem do niego i połóżcie dłonie na krawędzi, mniej więcej na szerokość barków. Teraz zróbcie krok lub dwa do tyłu, tak aby wasze ciało tworzyło prostą, ukośną linię od głowy aż po pięty. Im dalej się odsunięcie, tym większe będzie obciążenie.
Napnijcie mięśnie brzucha, aby biodra nie opadały. Teraz powoli, na wdechu, zegnijcie łokcie i opuśćcie klatkę piersiową w kierunku blatu. Zatrzymajcie się na sekundę w najniższym punkcie, a następnie na wydechu mocno, ale płynnie odepchnijcie się z powrotem do pozycji wyjściowej. Ruch musi być kontrolowany. Zacznijcie od 6 do 8 powtórzeń i stopniowo dążcie do 15. Pamiętajcie o złotej zasadzie. Tutaj im wolniej, tym lepiej. Jakość i kontrola są ważniejsze niż szybkość i ilość. Ten prosty ruch, który można robić każdego ranka, gdy gotuje się woda na herbatę, to wasza droga do odzyskania siły, godności i pewności siebie na długie lata. Przechodzimy do drugiego ćwiczenia, którego celem jest odbudowa samej podstawy każdego naszego kroku. Unoszenie prostej nogi. Tak bardzo przyzwyczailiśmy się do chodzenia, że traktujemy je jako coś oczywistego, dopóki pewnego dnia nie zauważamy, że wchodzenie po schodach stało się trudniejsze, a wstanie z niskiego fotela to prawdziwe wyzwanie. Zaczynamy obwiniać kolana lub stopy. Ale co jeśli powiem wam, że prawdziwy winowajca często ukrywa się znacznie wyżej? W mięśniach naszych ud? Dokładnie tak. Z wiekiem mięśnie czworogłowe uda, potężne mięśnie z przodu uda i zginacze bioder zaczynają gwałtownie tracić siłę. A to właśnie one unoszą naszą nogę przy każdym kroku. Gdy tylko te mięśnie osłabną, nasza mobilność zaczyna zanikać. Chód staje się szurający, a każdy krok wymaga coraz więcej wysiłku. Unoszenie prostej nogi to zdumiewająco prosty, ale niezwykle precyzyjny sposób, by wzmocnić te mięśnie i odwrócić ten proces. A teraz najważniejsze, co potwierdza nauka. W najnowszym badaniu z 2024 roku, opublikowanym w Archives of Physical Medicine and Rehabilitation, naukowcy uzyskali zdumiewające wyniki. Osoby starsze, które wykonywały unoszenie prostej nogi zaledwie kilka razy w tygodniu, w ciągu 6 tygodni poprawiły swoją prędkość chodu o 22%, a zdolność wchodzenia po schodach aż o 35%. To nie są tylko liczby, to realny powrót do życia. Możliwość ponownego spacerowania po parku bez zostawania w tyle za bliskimi i bezproblemowego wchodzenia po schodach. Co więcej, to ćwiczenie daje jeszcze jeden niesamowity bonus. Przy prawidłowym wykonaniu wzmacnia głębokie mięśnie tułowia, które stabilizują naszą miednicę. To pomaga utrzymać prawidłową postawę i znacznie zmniejsza bóle w dolnej części pleców, które dokuczają tak wielu osobom. To prawdziwa podwójna korzyść z jednego prostego ruchu, za którą wasze ciało wam podziękuje. Omówmy, jak wykonywać je prawidłowo i bezpiecznie. Połóżcie się na plecach na wygodnej, ale dość twardej powierzchni. Sprawdzi się mata na podłodze lub nawet wasze łóżko. Zegnijcie jedną nogę w kolanie i mocno postawcie stopę na podłodze. To zapewni oparcie i ochroni waszą lędźwiową część kręgosłupa.
Drugą nogę trzymajcie absolutnie prostą. Teraz, napinając mięśnie przedniej części uda, powoli i w kontrolowany sposób unieście prostą nogę w górę na wysokość około 30-45 cm nad podłogą. Nie trzeba unosić jej zbyt wysoko. Zatrzymajcie nogę w najwyższym punkcie na 3 sekundy, czując, jak pracuje mięsień, a następnie równie powoli opuśćcie ją w dół. Zacznijcie od 6 powtórzeń na każdą nogę, stopniowo zwiększając ich liczbę do 12-15. Oczywiście są też ważne kwestie. Jeśli niedawno przeszliście operację wymiany stawu biodrowego lub cierpicie na silne bóle pleców, koniecznie skonsultujcie się z lekarzem. Jako łatwiejszą modyfikację można wykonywać to ćwiczenie siedząc na krześle lub podkładając pod kolano zwinięty ręcznik dla wsparcia. Najważniejsze jest, aby wasze plecy w odcinku lędźwiowym pozostały mocno przyciśnięte do podłogi i nie wyginały się w łuk. Jeśli tak się dzieje, oznacza to, że unosicie nogę zbyt wysoko. Zmniejszcie zakres ruchu i skupcie się na napinaniu mięśni tułowia. Wykonując to proste ćwiczenie, odbudowujecie siłę do poruszania się przez życie, krok po kroku, pewnie i lekko. Przechodzimy do trzeciego ćwiczenia, które pomoże nam odzyskać pewność w każdym kroku. Wchodzenie na stopień, czyli tak zwane step-upy. Bądźmy szczerzy, dla wielu z nas po 60 schody zmieniają się ze zwykłego elementu domu w prawdziwą przeszkodę. Być może zaczynają protestować kolana, albo równowaga nie jest już taka jak kiedyś i każdy krok w górę wymaga koncentracji i wysiłku. Zaczynamy korzystać z windy, omijać schody, ale unikając ich, w gruncie rzeczy każdego dnia dobrowolnie rezygnujemy z małego, ale ważnego fragmentu naszej wolności. Dobra wiadomość jest taka, że rozwiązaniem tego problemu nie jest po prostu więcej chodzić, ale ruszać się mądrzej. Wchodzenie na stopień to jedno z najpotężniejszych i najbardziej funkcjonalnych ćwiczeń, które jednocześnie trenuje siłę nóg, koordynację i stabilność. To nie jest tylko teoria. Badanie z 2023 roku przeprowadzone przez Amerykańskie Towarzystwo Geriatryczne pokazało fenomenalne wyniki. Osoby starsze, które regularnie praktykowały wchodzenie na stopień, zwiększyły siłę mięśni nóg o 48% i co najważniejsze, zmniejszyły ryzyko upadków o ponad połowę. To kolosalny wynik, ponieważ upadek w dojrzałym wieku to nie tylko strach, to wydarzenie, które może radykalnie zmienić życie. To ćwiczenie jest genialne w swojej prostocie, ponieważ idealnie naśladuje to, co robimy każdego dnia. Wchodzimy na krawężnik, wchodzimy po schodach w domu lub do autobusu. Opanowanie tego ruchu w bezpiecznych warunkach oznacza ponowne opanowanie swojego otoczenia i przestanie się go bać. Przy każdym wejściu aktywujecie od razu wszystkie kluczowe mięśnie.
Pośladki, mięśnie czworogłowe, łydki, a nawet mięśnie tułowia. Kompleksowo trenujecie dokładnie te grupy mięśniowe, które z wiekiem słabną najszybciej. Do wykonania będziecie potrzebować dowolnego, stabilnego i niewysokiego stopnia, ławeczki lub nawet najniższego schodka o wysokości od 10 do 20 cm. Stańcie przodem do niego. Zróbcie krok prawą nogą, stawiając całą stopę pewnie na platformie. Teraz odpychając się właśnie piętą nogi stojącej na górze, unieście się w górę, dostawiając lewą nogę. Następnie ostrożnie, z kontrolą zejdźcie w dół. Zacznijcie od 6 do 8 powtórzeń na każdą nogę, wykonując je naprzemiennie. Przechodzimy do czwartego ćwiczenia. To prawdziwy, cichy budowniczy siły, który chroni waszą niezależność, nawet gdy jesteście całkowicie nieruchomi. Jeśli istnieje jeden cichy, ale pewny znak, że wiek zaczyna dawać o sobie znać, to jest to ten moment, gdy zauważacie, że wstawanie z ulubionego fotela staje się coraz trudniejsze. Ten ledwo zauważalny proces zanikania siły w nogach kradnie nie tylko waszą mobilność, kropla po kropli odbiera waszą pewność siebie. Ale co jeśli powiem wam, że istnieje sposób na odzyskanie tej siły, dosłownie nie poruszając ani jednym mięśniem? To ćwiczenie to krzesełko przy ścianie i jest ono prawdopodobnie jednym z najbardziej niedocenianych w arsenale zdrowia dla osób po 60. Dlaczego jest tak skuteczne? Ponieważ rozwija wytrzymałość statyczną. Dokładnie ten rodzaj siły, który jest nam potrzebny w codziennym życiu, aby pewnie siedzieć, wstawać, utrzymywać równowagę i łapać się w momencie, gdy zaczynamy upadać. A teraz posłuchajcie, co mówi o tym nauka. To jest po prostu zdumiewające. W niedawnym badaniu z 2023 roku z prestiżowego Centrum Długowieczności na Uniwersytecie Stanforda stwierdzono, że osoby starsze, które praktykowały krzesełko przy ścianie zaledwie 3 razy w tygodniu, w ciągu 6 tygodni poprawiły wytrzymałość nóg o 55% i zmniejszyły bóle w kolanach o prawie połowę. Ale to jeszcze nie wszystko. Skanowanie rezonansem magnetycznym uczestników pokazało, że to napięcie statyczne aktywuje korę ruchową mózgu, dosłownie ucząc go na nowo, jak poruszać się lepiej i wydajniej. To trening nie tylko dla mięśni, ale także dla waszego układu nerwowego. A najpiękniejsze w tym ćwiczeniu jest to, że nie potrzebujecie do niego ani ciężarków, ani specjalistycznego sprzętu, ani nawet dużo miejsca, tylko ściany. Oto jak je wykonać. Stańcie tyłem do ściany i zróbcie mały krok do przodu. Teraz opierając plecy o ścianę, zacznijcie powoli zjeżdżać w dół, jakbyście siadali na niewidzialnym krześle. Zatrzymajcie się, gdy wasze uda będą mniej więcej równoległe do podłogi, a kolana zgięte pod kątem prostym.
Upewnijcie się, że kolana znajdują się dokładnie nad kostkami, a nie wychodzą do przodu. Teraz po prostu utrzymajcie tę pozycję. Zacznijcie od 15 do 30 sekund. Być może na początku wasze nogi będą drżeć. To normalne, to znaczy, że mięśnie pracują. Stopniowo starajcie się wydłużyć czas utrzymania pozycji do 1 minuty. Następnie płynnie wstańcie, odpocznijcie i powtórzcie jeszcze 2-3 razy. Nasze piąte ćwiczenie może wydać wam się nieco zabawne z nazwy, ale zapewniam was, jego korzyści są absolutnie poważne. Nazywa się Martwy Robak i jest to prawdziwy tajny agent w świecie ćwiczeń, który jednocześnie wzmacnia wasz tułów i chroni wasz mózg. Tak, nie przesłyszeliście się, właśnie mózg. Rzadko łączymy ćwiczenia na brzuch ze zdrowiem poznawczym, ale ten ruch jest wyjątkiem. Martwy robak to jeden z najwspanialszych i najbezpieczniejszych ruchów, jakie możecie wykonywać po 50. Nie tylko wzmacnia mięśnie brzucha, ale także poprawia równowagę i zapewnia solidną ochronę dla waszego kręgosłupa. W przeciwieństwie do potencjalnie niebezpiecznych dla pleców brzuszków czy skomplikowanych desek, to ćwiczenie delikatnie, ale głęboko angażuje mięśnie stabilizujące, które są prawdziwym fundamentem silnego i zdrowego ciała. A teraz podzielę się z wami tym, co czyni to ćwiczenie naprawdę wyjątkowym. Według niedawnego badania z 2024 roku, przeprowadzonego przez znaną na całym świecie klinikę Cleveland, osoby starsze regularnie praktykujące ten naprzemienny ruch wykazały nie tylko dobre, ale zdumiewające rezultaty. Poprawa równowagi o 38% i zmniejszenie bólu pleców o 26%. Ale najbardziej zaskakujące odkrycie czekało na naukowców podczas skanowania mózgów uczestników. Okazało się, że ten ruch powoduje mierzalny wzrost połączeń neuronalnych między lewą a prawą półkulą mózgu. Dlaczego jest to dla nas tak ważne? Ponieważ taka synchroniczna praca mózgu jest bezpośrednio związana z poprawą pamięci, jaśniejszym i szybszym myśleniem, a nawet ze zmniejszeniem ryzyka związanych z wiekiem zaburzeń poznawczych. Wykonując to ćwiczenie, nie tylko rzeźbicie brzuch, trenujecie swój mózg, aby pozostał młody. Opanujmy jego prawidłową technikę. Połóżcie się na plecach na macie. Unieście ręce prosto w górę, w kierunku sufitu. Teraz unieście nogi i zgnijcie je w kolanach pod kątem 90 stopni, tak aby golenie były równoległe do podłogi. Wasza postawa powinna przypominać odwróconego na plecy robaka. To jest pozycja wyjściowa. Najważniejsze, mocno dociśnijcie odcinek lędźwiowy kręgosłupa do podłogi i utrzymujcie tę pozycję przez całe ćwiczenie. Teraz na wydechu powoli i w kontrolowany sposób zacznijcie jednocześnie opuszczać przeciwległą rękę i nogę, na przykład prawą rękę i lewą nogę, w kierunku podłogi. Opuszczajcie je nie do samego końca, ale do poziomu, na którym jesteście w stanie utrzymać plecy przyciśnięte.
Następnie na wdechu płynnie wróćcie do pozycji wyjściowej. Powtórzcie to samo z lewą ręką i prawą nogą. To jest jedno powtórzenie. Zacznijcie od 5 do 8 takich powtórzeń na każdą stronę. Bądźcie ostrożni, jeśli macie poważne lub niekontrolowane problemy z dolną częścią pleców. W takim przypadku możecie uprościć ćwiczenie, poruszając tylko rękami lub tylko nogami osobno, dopóki wasz tułów się nie wzmocni. Kluczem do sukcesu jest tutaj powolny, świadomy ruch i stałe napięcie mięśni brzucha. A teraz bardzo chciałbym usłyszeć Was. Proszę, podzielcie się w komentarzach. Które z tych ćwiczeń spodobało Wam się najbardziej i planujecie włączyć je do swojego życia? Wasze doświadczenie może być niezwykle pomocne i inspirujące dla tysięcy innych osób, które oglądają ten film.